Usiądź lub połóż się wygodnie. Przymknij oczy i skup swoją uwagę na oddechu. Powoli zaczerpnij powietrza, poczuj, jak wypełnia Twoje płuca i wypuszczając je, pozwól mu swobodnie wypłynąć z Twojego ciała. Następnie wyobraź sobie, że masz teraz moc przeniesienia się w jakiekolwiek miejsce, w miejsce, które jest spełnieniem Twoich najgłębszych pragnień. Miejsce, w którym czujesz się błogo, spokojnie i bezpiecznie. Może będzie to polana pośrodku lasu, a może piaszczysta plaża, albo jakaś piękna planeta w zakamarku kosmosu. Wybór miejsca i jego wygląd zależy tylko od Ciebie. Gdy wyobrazisz sobie to miejsce, przenieś się do niego w swojej wyobraźni. Będąc w tej Twojej ukochanej, wymarzonej przestrzeni, uważnie rozejrzyj się wokół. Zaobserwuj kolory, które Cię otaczają. Czy dostrzegasz wśród tych barw swoje ulubione odcienie? Poczuj, jaki zapach unosi się w Twoim bezpiecznym miejscu. Czy jest to woń, która sprawia, że od razu pojawia się na Twoich ustach uśmiech? Czy ten zapach przywołuje miłe wspomnienia? Jakie dźwięki dobiegają do Twoich uszu? Czy jest to przyjemna muzyka? A może relaksujące odgłosy natury? Spróbuj przespacerować się po okolicy. Dotknij dłońmi tego, co Cię otacza. Co to jest? I jak odczuwasz dotyk tych rzeczy na swojej skórze? Eksploruj swoje bezpieczne miejsce, poruszaj się w nim z lekkością, pewnością, bo wszystko, co w nim napotkasz, jest przecież typowo Twoje, stworzone z miłością przez Twoje serce.
Poczuj, jak to miejsce Cię wspiera, jak dodaje Ci sił i skrzydeł, jak napełnia Cię pozytywną energią, spokojem i miłością. Zastanów się nad tym, co najbardziej na świecie chcesz robić w swoim wymarzonym miejscu i pozwól sobie teraz robić tam właśnie to, o czym najbardziej marzysz. A teraz jeszcze raz rozejrzyj się dookoła. Poczuj, jak cudowne jest to miejsce i jak dobrze jest móc tutaj być. Podziękuj z całego serca sobie i swojemu bezpiecznemu miejscu za przepiękne chwile i dzisiejszą przygodę. Weź głęboki wdech i powolny wydech. Pożegnaj swoje wymarzone miejsce i powoli zacznij powracać do swojego ciała, do przestrzeni, w której się znajdujesz. Poruszaj palcami dłoni i stóp.
Spokojnie otwórz przymknięte oczy. Na koniec połóż jeszcze swoje dłonie na sercu i na głos lub w myślach podziękuj sobie za poświęcenie czasu sobie, za tę wyjątkową chwilę w ukochanej przestrzeni. Pamiętaj, że Twoje bezpieczne miejsce zawsze jest dla Ciebie dostępne. Możesz do niego powrócić, gdy tylko tego potrzebujesz i skorzystać z jego kojących właściwości. Dziękuję za Twoją obecność tutaj, za to, że chcesz skorzystać z tworzonych przeze mnie treści. Życzę Ci wyjątkowego dnia i do zobaczenia. Pa, pa!